Cześć, z tej strony Dodek. Ostatni weekend spędziłem w Krakowie na krakowskim zlocie wigilijnym. Jest to ostatnia okazja, żeby w roku kalendarzowym spotkać się i poćwiczyć razem z ludźmi z całej Polski. Zlot ten jest organizowany przez krakowski parkour, a pierwsza jego edycja odbyła się w 2007 roku, czyli jeżeli dobrze liczę, była to 10. i jubileuszowa edycja tego zlotu. Odbywa on się zazwyczaj w jeden z weekendów grudnia poprzedzających Wigilię. 3 dni spędzone w stolicy Małopolski mogą być naprawdę fajne. Pogoda nie ma znaczenia, ponieważ ćwiczymy tu i bawimy się razem. Dlaczego warto brać udział w zlotach? Ponieważ wyrywamy się ze swojego środowiska, w którym często ćwiczymy według określonych schematów, a tutaj spotykamy ludzi z całej Polski i możemy wymienić się różnymi doświadczeniami, poćwiczyć razem, dowiedzieć się czegoś nowego i poćwiczyć na wielu wspaniałych miejscach. Po prostu to miasto jest stworzone, żeby po nim biegać i cieszyć się tym, co nam oferuje. Skończmy z tym gadaniem i przejdźmy do tego, co najważniejsze, czyli do krótkiej relacji z tego zlotu. Zapraszam. Słowak. Most Dębnicki. Korona. Mogilskie.
Told you to walk away. That was my first and last mistake. I'm blue without your face, but what can I do? 'Cause I'm just a sinking ship, and you're just a pair of lips that I've lost in the moment. All I want is for you to come back. Now I'm caught in the middle of life, and I need you to survive. Whoa. I need you to survive. 'Cause without you by my side, I can't survive.
Survive. And this can be the end. I won't just settle for being your friend. Our broken bond is not too late to mend. But what can I do? 'Cause I'm just a sinking ship, and you're just a pair of lips that I've lost in the moment. All I want is for you to come back. Now I'm caught in the middle of life, and I need you to survive. She said, boy, I want you to walk right.